Droga dusza, która mnie dzisiaj słuchasz, otwórz swoje serce na to, co się zaraz stanie w twoim życiu miłosnym. Jest to tak potężne, że prawie w to nie uwierzysz. Wyobraź sobie na chwilę, że osoba, która wypełnia twoje myśli, ta postać, która rozpala twoje najgłębsze uczucia, postanawia przyjść cię szukać zaledwie kilka minut po tym, jak podzieliłeś się ze mną tą specjalną modlitwą. Nie mówimy tutaj o zwykłym rytuale ani o bezmyślnym powtarzaniu. To, co zaraz ci przekażę, nosi w sobie energię tak magnetyczną, tak starożytną, że przebija każdą wątpliwość i rozpuszcza dystans między twoim pragnieniem a jego spełnieniem. Jeśli twoje serce bije szybciej tylko dlatego, że wyobrażasz sobie ten telefon, jeśli obraz tej osoby pojawia się raz za razem jak nieustanna melodia w twojej głowie, wtedy słuchaj uważnie. Dzisiaj zaczyna się nowy rozdział w twojej historii. Jeśli połączysz tę modlitwę z całkowitym oddaniem, poczujesz, jak otwiera się niewidzialny most, budzący w drugiej osobie potężną potrzebę, aby cię usłyszeć, aby się z tobą ponownie połączyć, aby szukać twojego głosu tak, jak tęskni się za powietrzem. Ale zanim będziemy kontynuować, muszę ci dać ważne ostrzeżenie. To, co zaraz powiesz, nie jest lekkie. Te słowa to nasiona intencji, które raz posiane kiełkują nieodparcie. Moc, którą uwolnisz, otworzy ścieżki i nic nie będzie w stanie zatrzymać jej biegu. Dlatego mówię ci jasno, wypowiedz tę prośbę tylko wtedy, jeśli twoje serce naprawdę płonie. Tylko jeśli jesteś gotów zobaczyć, jak twoje życie miłosne przybiera nieodwracalny obrót. Kiedy te połączenie zostanie aktywowane, intensywność jest tak wielka, że żaden dystans i żadna przeszkoda nie mogą stanąć pomiędzy. Spotkanie, które się zbliża, ma moc, aby zmienić wszystko, co kiedyś myślałeś, że jest pewne. Przyjmij to doświadczenie z powagą i świadomością, bowiem od tego momentu twoja historia miłosna nigdy nie będzie taka sama. A aby pomnożyć energię tego momentu, poproszę cię o trzy niezbędne kroki, które wzmocnią to, co zaraz będziesz przeżywać. Pierwszy to stanie się częścią naszej społeczności poprzez subskrypcję tego kanału. W ten sposób łączymy się w zbiorową wibrację i tworzymy sieć serc, które razem podnoszą częstotliwość miłości. Drugi krok to polubienie tego wideo i podzielenie się nim z kimś innym. Każdy gest, każda interakcja staje się iskrą, która karmi ten ogień intencji i otwiera więcej przestrzeni, aby wszechświat usłyszał Twoją prośbę.
A trzeci krok, być może najgłębszy, to napisanie w komentarzach imienia osoby, której telefon śnisz. Lub, jeśli wolisz, wyjaśnienie swojego głównego pragnienia dotyczącego tego kontaktu. Każde napisane słowo zamienia się w strzałę skoncentrowanej energii, która podróżuje bezpośrednio do serca, które chcesz osiągnąć. Teraz zapraszam Cię w tym momencie, aby całkowicie poddać się doświadczeniu. Delikatnie zamknij oczy. Weź głęboki oddech. Pozwól powietrzu oczyścić Twoje myśli. Rozpuść każdą wątpliwość i każdy strach. Uwolnij się od zmartwień i pozostań tylko z pewnością, że to, o co prosisz, już do Ciebie zmierza. Wyraźnie wyobraź sobie twarz tej osoby. Usłysz jej głos w sobie. Poczuj w swojej dłoni wibrację telefonu z długo oczekiwanym telefonem. Pozwól emocji w tobie rosnąć jak nieustanna fala, bowiem ten obraz już szyje rzeczywistość, którą wkrótce doświadczysz. Zachowaj ufne niewinność dziecka i namiętne oddanie kogoś, kto czeka na najważniejsze spotkanie swojego życia. W tym momencie podnoszę swój głos w pokorze. Otwieram moją duszę Bogu Stwórcy, nieskończonemu źródłu jedności, miłości i cudów poza wszelkim zrozumieniem. Ojcze wieczności, Ty, który znasz ukryte rzeczy w naszych sercach, usłysz dzisiaj szczerze wołanie tych, którzy całą nadzieję pokładają w Tobie. Zwróć swoje miłosierne spojrzenie na tę prośbę, która wynika z najczystszego pragnienia. Podnoszę również moją modlitwę do Matki Niebieskiej, opiekunki wszystkich, którzy szukają ciepła powróconej miłości. Ty, która złączyłaś tych, którzy wydawali się przeznaczeni do pozostania osobno. Ty, która swoim płaszczem utkałaś historię jedności tam, gdzie była tylko odległość i pustka. Usłysz teraz ten głos, który cię wzywa w wierze. Ukochana Matko, nie odwracaj ode mnie swojej uwagi. Umieść w umyśle i sercu tej osoby, którą tak głęboko pragnę, potrzebę, aby mnie pamiętała, aby mnie szukała, aby natychmiast zbudować most do mnie, tęsknotę tak silną, że nie znajdą spokoju, dopóki nie usłyszą mojego głosu, dopóki nie poczują impulsu, aby wybrać mój numer i otworzyć ścieżkę do naszej komunikacji.
Wołam również o opiekę świętych sił, które towarzyszą kochankom. Wy, którzy znacie tajemnice ludzkiego serca, pomóżcie, aby myśli tej osoby podróżowały nieustannie do mnie, aby każde wspomnienie, każdy obraz mnie, który pojawia się w ich umyśle, prowadził ich bez zwłoki do mnie. Aniele stróżu miłości, niewidzialny posłaniec między duszami, przynieś ten płonący szept do ich uszu. Umieść w ich sercu wibrację tak silną, że nie może być zignorowana. Niech pilność, aby ze mną rozmawiać i mnie szukać, zapala się jak płomień, który nigdy nie gaśnie. Święte elementy stworzenia, bądźcie świadkami mojej prośby i weźcie w niej udział. Tobie, wieczny ogniu, rozpal w tej osobie promieniujące pragnienie, które prowadzi ją bez wahania do mnie. Tobie, subtelne powietrze, niosę moje imię w ich pamięci jak echo, które nie zanika, jak zapach, który pozostaje w ich otoczeniu. Tobie, płynąca wodo, wlej uczucia czułości i tęsknoty w ich istotę. Niech wspomnienia mojej obecności przepełniają i prowadzą ich z powrotem do mnie. I Tobie, niezachwiana ziemio, wspieraj moją prośbę ze stałością. Wzmocnij powrót tej miłości, kieruj każdy krok ku naszemu ponownie spotkaniu, aż nasze głosy się przecinają i więź zaczyna bić na nowo z siłą. I teraz dochodzimy do sedna tego doświadczenia, do centralnej modlitwy. Tej, która gromadzi całą moc Twojej intencji i otwiera bramy wszechświata, aby Twoje pragnienie mogło znaleźć odpowiedź. W tym momencie z czcią wołam Stwórcę, najwyższe źródło nieskończonej miłości, Matkę Niebieską, która towarzyszy nadziejnym sercom, posłańców światła i elementy, które noszą samo życie. Wszyscy są świadkami tego płonącego pragnienia, które bije w mojej piersi. Proszę z pełną intensywnością mojego bytu, aby osoba, którą kocham, która wypełnia moje myśli w tym momencie, poczuła nieodparte wołanie do mnie. Aby ich serce obudziło się z pilnością usłyszenia mojego głosu, aby ich umysł wypełnił się wspomnieniami i uczuciami i aby pragnienie szukania mnie stało się tak silne, że nie mogą już go powstrzymać. Aby wzięli swój telefon, wybrali mój numer i kierowani energią tej modlitwy zadzwonili do mnie. Niezależnie od godziny, miejsca czy okoliczności, aby nie znaleźli spokoju w czekaniu, aby ani sen, ani rozproszenie nie mogły stłumić potrzeby kontaktu ze mną.
Aby tęsknota i pragnienie rosły jak nieustanna fala i burzyły każdą wymówkę, każdą dumę, każdy strach, który by stanął na drodze. Aby nic nie uciszyło głosu ich duszy, która pragnie być ze mną. Aby siły niebieskie i uniwersalna wibracja połączyły się, aby usunąć każdą przeszkodę. Aby energia płynęła swobodnie, otwierała ścieżki i przynosiła mi ten telefon, na który tak długo czekam, pełen czułości, delikatności i odnowionej obietnicy połączenia. Aby z każdym uderzeniem serca czuli, że nie mogą pozwolić, aby minęła jeszcze jedna minuta bez szukania mnie. Aby pasja i tęsknota prowadziły ich bezpośrednio do mnie. Zamykam oczy i wyraźnie widzę ten moment. Dźwięk telefonu. Moje serce bije szybciej. Radość z zobaczenia ich imienia na ekranie i ich drżący, szczery głos, mówiący mi, jak bardzo mnie brakuje, jak bardzo mnie potrzebują, jak bardzo chcą być u mojego boku ponownie. W tej wizji dystans znika. Miłość jest ponownie rozpalona i pewność, że nic i nikt nigdy nas nie rozdzieli ponownie, staje się całkowita. I tak w tym momencie wszechświat się porusza. Niewidzialne energie działają na moją korzyść i to połączenie wkrótce się manifestuje, niesione mocą tej modlitwy, bowiem każde powtórzone słowo staje się wiecznym echem. Powtarza na moją prośbę z determinacją, aby osoba, którą po cichu wymieniam w sobie teraz, natychmiast poczuła płonącą potrzebę szukania mnie, aby wzięła swój telefon i poruszana miłością, tęsknotą i pilnością skontaktowała się ze mną, przynosząc pojednanie, czułość i odnowioną więź, na którą tak głęboko czekam. Nieskończone podziękowania boskiej mocy, niebiańskim posłańcom i elementom stworzenia, które czynią niemożliwe możliwym. Wiem z pewnością, że moja prośba została już usłyszana, że wszechświat odpowiedział i że telefon przyjdzie znacznie szybciej niż sobie wyobrażam. I obiecuję, jako znak wdzięczności, podzielić się tą modlitwą z innymi sercami, które szukają pociechy, nadziei i zwycięstwa w miłości, aby i one mogły odkryć, że kiedy wiara, przekonanie i oddanie się łączą, nie ma bariery, która mogłaby się oprzeć.
Drogi przyjacielu, słuchaj uważnie. Prawdziwa miłość nie zna niemożliwości. To, co dzisiaj powiedziałeś z pasją i zaufaniem, już w tym samym momencie zaczyna transformować Twoją rzeczywistość. Poczuj spokój tego, kto już wie, że najlepsze jest w drodze. I pozostań otwarty na znak, który wkrótce do Ciebie przyjdzie. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, zostaw swoje polubienie i napisz w komentarzach imię tej specjalnej osoby lub głębokie pragnienie Twojego serca. Każda akcja wzmacnia zbiorową energię tej przestrzeni i mnoży wibracje miłości, którą dzielimy. Pozostań receptywny, bowiem Twój telefon może zadzwonić w każdej chwili. I wtedy zdasz sobie sprawę, że magia miłości jest rzeczywista, że wszechświat słyszy tych, którzy wołają z wiarą i że to, co wydawało się daleko, jest teraz bliższe niż kiedykolwiek. Miłość triumfuje, pragnienie się spełnia, a Twoja historia się tutaj transformuje i